Na pewno znacie takie rodziny, gdzie po prostu babcia rozwódka, mama rozwódka, córka rozwódka, wnuczka rozwódka i to tak jak choroby genetyczne. Wszystkie się rozwodzą, małżeństwa się nie układają. Dlaczego to tak się dzieje? Dlatego, że w jednym pokoleniu poszła, że była jakaś ciąża niechciana, może ta osoba była bardzo młoda, nie chciała tego dziecka, to dziecko się urodziło, dziecka, dziecku zabrakło po prostu uczucia miłości, bo mama, która chodziła w ciąży, ona ciągle myślała, a po co mnie to dziecko, a co ja będę robić, a teraz mnie życie się zmienia, a teraz mnie będzie źle, bo ja muszę to robić, to, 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 to. Wszystkie te emocje przeszli na dziecko. I dziecka się rodzi i już ona nie ma takiej miłości, ona nie ma takiego poczucia wartości.